Szczęść Boże! Jestem postulantka Paulina. Maryja jest obecna w moim życiu prawie od zawsze. Pamiętam pierwsze wydarzenie, kiedy miałam sześć lat i zachorowałam na zapalenie opon mózgowych. Leżałam wtedy długo w szpitalu, a mama modliła się do Maryi o to, żebym była zdrowa. Obiecała, że jak wyzdrowieję, to odda mnie Maryi pod opiekę. No i w sumie w zasadzie chyba tak to się stało. Od tamtego momentu, kiedy wyzdrowiałam i nie miałam już więcej problemów ze zdrowiem, zapisałam się do Dzieci Maryi, chodziłam do sztandaru w mojej parafii. Byłam bardzo zaangażowana w życie z Maryją. Maryja stała się dla mnie przyjaciółką, opiekunką, taką drugą mamą, z którą mogłam dzielić wszystkie moje sprawy, te trudne i te dobre. Przychodziłam zawsze po szkole i dzieliłam się z Maryją tym, co dobrego u mnie słychać. A czasem jak coś mi nie wyszło, to przychodziłam i żaliłam się Maryi, że, że nie było tak, jakbym chciała. Pamiętam, kiedy decydowałam się na to, że chcę iść w stronę życia zakonnego, pierwszą osobą, której to powiedziałam, była właśnie Maryja. To jej przedstawiłam swój plan, <laughs> który tak do końca chyba nie był już mój, bo to ona to wszystko zaplanowała. Jak miałam osiemnaście lat, oddałam się w niewolę Maryi. Podjęłam takie rekolekcje trzydziestotrzydniowe i one sprawiły, że mogłam jeszcze bardziej się w niej rozkochać. Wtedy już nie była tylko moją przyjaciółką, ale stała się też królową mojego życia. Od tamtej pory to ona troszczy się o mnie każdego dnia i pomaga mi we wszystkim.